No i witajcie w kolejnym odcinku. Idziemy teraz zbierać sobie...
Dzień dobry.
O! Ptaszek będzie, ptaszek będzie, patrz.
Idziemy sobie
Gdzie ty stoisz? Gdzie ty stoisz?
Tu.
Ała! Ej,
z tyłu.
Gdzie ptaszek?
co mnie gryzie? Fuck you!
Dlatego z ręki, to jakiś nietoperz, ale dobra.
No nie, to jest ptak jakiś podobno.
Jedziemy! Żryjcie to szmaty.
A właściwie... Właśnie, Kazu, powiem ci newsa o twojej postaci, chcesz wiedzieć?
Co?
To miała romans z Mordechajem, tak?
Właśnie dowiedziałem się ciekawe... Co?
Miała romans z Mordechajem.
Nie, nie, nie. Miała być... Dowiedziałem się, coś tam pisano na takiej stronie, że postać Kazu miała mieć większe cycki, ale nie chcieli robić Tomb Raidera, to jej zmniejszyli do C.
Bo...
Oto suki! To maga
O, takie kwiatki, patrzcie, takie kwiatki zbieramy.
Jaki pis!
do moich spraw.
Ej!
To moje...
No, a tak na marginesie taki kwiatek.
Kazu, chodź tu, ty się znasz. Taki kwiatek.
No, takiego ćpaj.
Co to jest cukier?
Także to jest taki news o twojej postaci.
Co on daje?
Taka ciekawostka.
Duże cycki power!
Ty, oglądaj się, bo tutaj... O, dupę, mamy bossa.
O, fuck.
Kryć plecy!
Zła dupa!
Ptaszku, ruszaj!
Wow! I zła dupa.
W dupę go, w dupę go, w dupę go, w dupę go, ła.
Ej! You! Fuck you!
O, wow.
Fuck you!
O kurde, mocny jest.
Holy fuck, na mnie się rzuciłeś, serio?
Nie dam...
Wow.
Ludzi nie dam rady.
Dobra już.
Czekaj.
Czekaj, czekaj. Mike, zaczęłaś go, czy...
Wszyscy padają.
Nie.
No nie, no co ty?
Dobra. Idę po Kazu.
Tylko osłaniaj, ja go leczę.
Zła dupa mnie zabiła.
Jak go pokonać? Zwiesił się! Oh yeah.
Nic sobie zła dupa. Ze mnie.
Kurde.
Dobra.
Trzymaj się, trzymaj się.
Nie wiem, czy dam radę. Zła dupa mnie bije.
Kurde, wszyscy no.
Ach. Nie, spokojnie. Ja sobie go dojadę.
Ciut, jestem w magicznym teleporcie.
Kurde, następny! Nie, dobra, a ja się wycofuję.
Ja go dojadę.
Teraz muszę do was tam się kitrać, aż?
Już prawie jest. Second win.
Ej!
Wow.
Fuck you.
Serio?
Nope.
Wow, wow.
Gdzie on jest?
Dobra, to poczekajcie, że sobie tam dokitram się do was. O, cześć. Dobry.
Dobra, przeładuj broń. Dzień dobry.
Dobry.
Ej, ho, nazywa się Wesoły Romek.
Idę sobie kupić amunicję.
Ammo full, zasuwal.
Ju.
Gdzie to było?
Dzień dobry.
O, w dupę.
Nazywam się Czesio.
Gdzie jedziemy? Tam idziemy. No to jedziemy, Kazu.
To jest mój mały świat. Tak, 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 a to jest mały chleb.
Noc jest, musimy wynająć karczmę.
Ło!
Ale nie ma już złej dupy, więc luz. Dobra, to potem dokupię sobie jeszcze amunicji.
Widzę, że...
Jak już jesteśmy tak blisko, to już kupię.
No właśnie idziemy. Właśnie idziemy, nazwijmy do złej dupy, żeby odebrać nasze...
Komitet powitalny widzę przybył.
Ta.
Ale tam...
To więcej ja mu.
Ale pamiętam, tam był piękny karabin. Akurat dla mnie taki.
Kurde, nie to włączyłem, Jezu.
Kiedy dadzą ci karabin.
Wiem, gdzie on jest, tylko będziemy musieli pójść. Tam chyba snajperka była.
Dzień dobry.
<laughs>
Inspekcja przyszła.
Dzień dobry, nagrywamy.
O, dzień dobry!
Witaj, szefie.
Gotwornik nieznany przybywa.
Witaj się, przywitaj się ładnie z widzami.
<laughs> To witam.
I tak nic nie słyszeli, bo miałem
Nagrywacie?
Tak.
furię.
Coś tak jak być gad, rozumiesz?
<laughs>
Okej.
Chodźcie tu dołem, dołem. Nie naokoło, dołem.
Idę, idę. Gdzie ty jesteś?
Nie.
No tam.
To tędy idę przecież, dobrze idę.
Źle mnie prowadzisz, Farantu.
Ja?
Tak, mylisz mnie.
On cię zawsze będzie, nie ufaj mu, nie ufaj mu. Bo to Francuz.
Bo ty mnie tu kusisz tym ptaszkiem.
Francuzom się nie...
Buddy left your channel.
Francuzom się nie ufa. Oni za dużo tych miłosnych, wiesz,
Francuskie auto.
Jestem pierwszy!
odcinków, miłosnych tych filmów oglądają i wiesz.
Hehe.
Tędy.
Bagietką potem po ryju.
No.
<laughs>
Jest kochana.
No, pierwszy, panie, a dupę ci muszę chronić.
Mamy tytuł tego odcinka, nie?
Bagietką po ryju, ale to drugi odcinek.
Nie wiem.
Jestem przed wami. Kto był pierwszy? Kto był pierwszy?
Ja.
Biegnij, biegnij!
Nie, ja tu jestem.
Mięso armatnie będzie miłe. Mile widziane, sorry.
Sniper tank.
Tak, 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 to ja i mój mały świat.
Tak.
O, pocieszyć was?
Tak, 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 to pan Tik-Tak, jego mały.
Replay!
Tak.
Tak.
Replay, bitch. No, czekaj, czekaj, czekaj. Jeps.
I znowu złą dupą będziemy się bili?
O nie, chyba se jaja robicie. Tutaj są dwa na pocieszenie.
Fuck!
Come on, what you got it?
Nie, no odpierdol się ode mnie, zła dupo.
Cofamy się wszyscy, od razu się cofamy, cofamy się, cofamy się, bo nie ma
No nie.
Ej, ale on jest pojebany, on kurwa nie patrzy, tylko napierdala, nie?
sensu.
Jak jakiś pojeb.
Co ja?
Nie, to zła dupa.
Bo to zła dupa była.
Mógłby mnie ktoś podnieść?
No zara, ale nie mogę tam dojść, bo...
Help me. Dobra, ja się nim zajmuję.
No tak. No się na nas może.
Masz.
Ale to jest drugi, nic nie zapomniałeś?
Na przemian.
Serio?
Trzeci! Trzech ich jest!
Tu są trzy.
Kurde.
What?
O, jaki frajer. Ej, spierdalaj, zła dupo.
Jakie piekiełko.
Mógłby ktoś...
O, nie, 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 błagam, nie, ła, nie, ła.
Odpierdol się od Majka, suko.
Ła.
O, ale mi przypierdoli, no.
1000 expa, serio?
O kurwa, ale mnie zajebał.
No serio, no.
Jezus Maria, to mnie goni. Dobra.
Ech. Oh my god.
Dobra, widzę Kazu, już biegnę.
Nie, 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 nie.
Co goniło?
Nie.
Pierdalaj, suczy psie.
Jak ich pokonać? Granaty to nic za mało.
Nie, nie.
Wszyscy muszą nasrać granatami na raz.
No ja już nie mam.
Ja mam jeszcze jednego.
Mam dwa.
Ja mam cztery, jak mu zaraz przyjdę.
Jak na kazu się rzuciły.
<laughs>
Jadą nią, kurde, gangsta.
Dobra, widzę was.
Pierdoliłem jak ryj, kurwa.
Nie podejdę do Majka.
Co zrobisz? Nic nie zrobisz.
Oh god.
Uff.
Trzymajcie się tam.
O kurde.
Nie zdążymy chyba.
Łatwo powiedzieć.
Francuz, trzymaj się. Może zdążę.
Trzy. Nie zdążysz chyba.
Nie ma kurde bata na nie.
Dobra, go kupuję ten.
Widzę cię, widzę cię, widzę cię. Tarcza szmato.
No tarcza szmat.
O!
Ma się. Ma się tego cela.
Ale te... One są pojebane, one jak się rzucają, to
Oj tak.
Czekaj.
wszystko zabijają.
Granat. Granat szmaty.
No bo trzymaj się.
O, cześć Maj.
Ja nie tu.
Poczekaj, oni tu zaraz pewnie umrą.
Why? Why?
O, God, why?
Granat szmaty.
Yes, level up!
Widzicie ludzie, jakie mam tutaj problemy.
Żryj to. Holy shit.
Nie, po tych wrażeniach mam dosyć chyba nagrywania na dzisiaj, naprawdę.
Francuz?
Słucham.
Patrzaj.
O.
Ogniste bydle.
Nie no, teraz to jeszcze 30 minut, nie?
O. No.
Fuck. To była jazda.
Muszę przejrzeć ekwipunek.
To było tragation.
Dajcie, ściągacie je, a ja z góry ich będę łypał.
Ale granaty i apteczka załatwiły sprawę. Nie, już ich nie ma, poszły już.
Zabiliście wszystkich?
Tak. 4 granaty i wieżyczka załatwiły sprawę.
Dobra.
O.
I co to jest?
Jesus.
Ogniste bydle.
Mówiłem ogniste bydle.
Widziałem.
Ogniste jest super. Fajnie podpala. Ja
Coś
To jest
mam pistolecik taki.
zielonego.
takie samo jak miałem wcześniej, tylko że ta ma właśnie ogień i tyle chyba różni się.
No ja mam taki fajny pistolecik właśnie ogniowy.
No jest tu na złom jeden.
Co to jest?
O Jezus Maria.
Ej, nie, no u mnie jest nawet namiot.
I pie.
Serio? Was na chwilę zostawić?
Dobra, chodź, bo ja raz muszę kończyć, bo mama chce laptopa.
A jednak, widzisz? Mówię, że będzie...
A ta mama farantezowa.
Tak, ma.
Pozdrawiamy mamę Faranteza.
Jak to obejrzy, to się zdziwi, co ja robię.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Zbierzcie.
Mamo, jak to oglądasz, to wiedz, że wszyscy mówią bardzo szczerze.
Pozdrawiamy, mamo.
I niech pani pozwoli mu dłużej przebywać na kompie.
Oczywiście, że nie. Ja muszę jeszcze swoją snajperkę odebrać.
Kurde, teraz jeszcze koleżanka pisze, ja pierdzielę, nie teraz. Tak to nie miała kiedy napisać.
Bo on tutaj zarabia grupę hajsy.
To dziewczyna, przyznaj się.
Nie, to nie dziewczyna.
Nie, bo on nie chce, żeby mama słyszała.
Zaraz będę.
Uuu, zaraz będzie.
Zaraz w klubie będzie.
Zaraz, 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 zaraz.
Cicho tam, mam 16 lat, jeszcze mi nie takie rzeczy w głowie.
Tam, tam, tam.
No tak, tak.
A, ja bym coś powiedział, ale
Nie.
O, mamy problem chyba, mamy chyba problem.
daruję.
Dlaczego?
Nie skaczcie, nie skaczcie, nie skaczcie.
Gdzie jest Kazu?
Nie, nie O ku...
O chuj.
Ja, tu musimy wyskoczyć.
Co my robimy?
Fuck, ale nie skaczcie. One i tak doskoczą do nas.
Musimy wyskoczyć, ale nie skaczmy.
I tak, ale nie skaczcie jeszcze, sorry. Mocny skak się zawiesił, jest dobrze.
No, jest. Ale tam jeszcze.
Kazu...
Francuz, siedź na górze, ty masz snajperkę.
Dobra, pora... No. Już ja zabiorę.
Ja mu krytyki sprzedaję.
To ja, co ja? Chciałeś mi
Dobra.
Ja krytyki sprzedaję.
pokazać ptaka?
Uważaj, Farantez!
Gdzie?
O, w dupę.
O kurde. Farantez, uważaj, tam widzisz, co się dzieje.
No.
Leży.
Ja chcę tam wrócić!
O kurde.
Ja chcę tam wrócić!
No właśnie mówiłem, nie zaskakuję.
Dam ci, daj
Daj,
Ja chcę tam wrócić!
rękę, daj, podam ci rękę.
podam rękę.
Podaj ptaka, chamie.
Chodź, dam ci rękę.
Dobra.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, zablokował się.
No, drugi też.
I...
Dobij gnoja.
A drugi tam jest. O nie, drugi biegnie.
Rusz, leży.
Gdzie wy tu? Pobiegnie tu.
Follow me? Nie follow me!
Czekaj.
O nie, biegnie!
Pierdol szmato. Tarcza szmata.
Na niego podpalenie nie działa.
Specjalnie shielda.
To żegnajcie, było was miło poznać, ej.
O, fuck.
Odpuścił?
To nie jest odpust.
Dobra, huzia na juzia.
O, Jesus. Au.
Fuck!
Wow!
Kurde! Jak skoczył? Fuck!
O kurde. O.
Ammo, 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 ammo. Shit, ammo, ammo. Fuck. Fuck you. No przeładowuj.
Podpalaj się!
Come on, come on, come on baby, come on baby. Gdzie on jest?
Dojadę go, dojadę go. Żryj śród.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Gdzie może być?
No i chuj.
Spróbuj zgadnąć.
Teraz umrę, ratunku.
Biegnę. No, żeś dowalił.
Dobra. O kurde, o kurde. Mayday, mayday!
Biegnę,
Jezus,
Trzymaj.
biegnę.
zabiją jednego skurwysyna.
Biegnę tam do was.
No, czekaj, ale mam dorosłego skalka na dupie.
O Jezus.
Trzymaj się, trzymaj się.
Kurde, amunicji mi zabrakło, no zajebiście.
Trzymaj się. Zaraz cię podniosę. Dupę jeża.
Szybko, szybko, bijcie go, bijcie go!
Ej! Ej!
Nie mam amunicji.
Fuck you! Ja cię chociaż podniosę ci.
Ej, no gdzie ten...
No biegnę!
Oś ty, na kobietę idziesz? O ty, ja ci pokażę, ty. Chodź.
Ja już biegnę, naprawdę.
Jest, zabiłem. Kazu! Lecz.
Jesus Christ, jego mać.
Jak ty się cieszysz? O.
Hej.
Ej.
Biegnę! Bitch!
Oh my god.
Biegnę!
O.
Oh my god.
Whiskas gdzie, bo się zgubiłem?
Jezu, idzie tu coś. A ja nie mam amunicji.
Zostaw Whiskasa w
Fuck you!
Nie! Odjeb się ode mnie!
spokoju!
Ja pierdolę, nie wiem co
Whiskas potrzebuje twojej
Mam towera, mam towera!
A!
pomocy.
Żryj! O kurwa, przestrzeliłem.
Nie mogę ci pomóc, he. A nie, wystarczy, że przytrzymam.
Tak, przytrzymać musisz.
Bum.
Ile ekstra za nich?
Jep! Leci!
No i tak nie mam.
Coś doleciało? Gówno doleciało.
Dobra, chyba pusto.
Nie mam ammo, ammoła. Nie mam nic.
Amomoła.
Nie mam oba.
Ale obok są skrzynki.
Gdzie?
Blisko.
To ma skazu.
Gdzieście już polecieli?
Oni
Gdzie polecieli?
Coś biega.
Idziemy do was.
Ja biegnę za Whiskasem z jednym nabojem w
są z tyłu.
Aha.
zanadrzu. Pomogę!
Uważaj, tu jest jeszcze dupek. Tam jest jeszcze...
Mówisz?
Tam jest...
Czekaj, mam tureta, mam tureta.
Zła dupa tam jest.
Dobra, zwiększyłem
Bo to złupał.
A ja mam bardzo mało amunicji.
obrażenia do tureta.
O Jezu.
Biegnę.
Nie, no kurde, jeszcze jeden!
Trzymaj się!
Fuck!
Biegnę z Whiskasem, spokojnie.
Chodźcie tu! Ej, chodźcie tu, tu są dwa Hellcaty.
Come on!
Trzy. Snajperka? Francuz, bierz po drodze.
Dobra. Każda lepsza od poprzedniej, kurde. Co to jest?
Cofnijcie się, cofnijcie się. Kryj plecy, szmato. Wow, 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 wow.
Giń! Podpalaj się.
Uuu, bolało.
Nie wiem, czemu coś.
That hurt.
No jest.
Leżeć.
Leży, leży, jest!
Jest!
O, snajperka.
Dajcie mi tylko ammo małe.
Gdzie? Dawaj, pokaż.
To już znowu.
Lodowa teraz.
Jaka?
No.
Ja nie mogę, ja ją chcę, ja ją
Ja też chcę mieć lodową.
Boże, co to?
chcę.
<laughs>
Festyn dzisiaj. Po drodze były 3 health poty.
Wziąłem dwa.
Dlatego, że nagrywamy.
Ja mam pełno hapce.
O tak, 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 tak i jeszcze raz tak.
Nie mów, że coś jeszcze idzie.
Yeah.
Ja ci to ukradnę.
Co dostałeś?
O tak, bitch. Teraz będzie Armageddon.
Co dostałeś?
Dlaczego tu nie ma amunicji dla mnie?
O chłopie. HW-24 pomocniczy karabin maszynowy, 27 damage'a, 50 magazynka, 4,5 strzelności i boosty.
Zabrałam kwiatka.
Musiałem kucnąć, bo jesteś za mały.
O, bitch!
Jaką ty masz fajną obroniałkę.
Pamiętasz to bydle?
O dobra, dobra, już
Ale nie jest
No, to było dobre.
jestem.
różowa.
Musimy bardzo szybko materiał kończyć, Pico.
Ja miałem do końca gry.
No i dobra, więc pożegnamy się, jak Maharan to skończy, to my też.
Oby.
To chodźcie tutaj. Staniemy sobie i pogadamy.
Ale ja mam nową broń.
A ile będzie to, ten odcinek, ten drugi trwał?
No, dobra. O, stańcie tu sobie na skalę, a my się pożegnamy.
A ile ten drugi odcinek będzie trwał właśnie?
On będzie trwał jakieś 20-24 minuty.
To nieźle.
A, to luz!
Znaczy jak nie, czy 24 do 20 minut będzie jakieś, tak.
Akurat.
No to dobra.
No tak.
A, to luz.
Bośmy 22 skończyli, jest 20:24.
Myślałam, że z 15.
No, dobra.
Dobra.
Także jest okej.
No dobra, no to...
Także
Mów.
no to serdecznie wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeśli wam się spodobało, wbijcie na kanał F.EFriends i oczywiście zobaczcie sobie mój więcej.
Jej.
Żołnierz jak się patrzy.
Lajkujcie, jeżeli wam się oczywiście spodoba, no niczego was oczywiście nie zmuszamy. Kazu już robi na bana.
Wow.
To
Wiesz,
Jezu, co ja zrobiłam?
jest dopiero ognista kobieta.
Ulti.
że to dziwnie wygląda.
Także...
O Boże.
Tak wiem. Także tyle. Trzymaj się do miłego. Papa!
Pa, pa.
No, hej hej.